Legia Warszawa w strefie spadkowej. Cztery gole i czerwona kartka. Świetny mecz Cracovii z Lechem, a Lechia rozbija lidera. Cześć, ja nazywam się Krzysztof Sendecki, a to są top momenty osiemnastej kolejki P K O Bank Polskiej Ekstraklasy. Tu zobaczycie wszystkie gole. Zanim mecze osiemnastej serii gier, to odnotujmy zaległe spotkanie ósmej kolejki rozegrane w czwartek z naciskiem na słowo odnotujmy, bo Wisła Płock bezbramkowo zremisowała z Cracovią. Filip Stojilkowicz strzelił nawet gola, ale bramka nie została uznana, spalony był ewidentny. Z drugiej strony Dominik Kun strzela, Sebastian Madejski broni i to było najgroźniejsze uderzenie w tym spotkaniu. No dobra, bierzemy się za osiemnastą kolejkę. W Gdańsku chcąca wydostać się ze strefy spadkowej Lechia podejmuje lidera, a więc Górnika Zabrze. To rewanż za przegrany przez Gdańszczan trzy dni wcześniej jeden do trzech mecz jednej ósmej finału Pucharu Polski. Ale to starcie od początku wygląda zupełnie inaczej. Już w siódmej minucie Aleksander Cirkowicz do Tomasza Bobczka i gospodarze obejmują prowadzenie. To dwunasta bramka słowackiego napastnika Lechii. Jednak w trzydziestej piątej minucie Patryk Hellebrand znajduje się w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie i doprowadza do wyrównania. To czwarty gol Hellebranda w tym sezonie. Pierwsza połowa przez zadymienie boiska przedłużona jest przez sędziego aż o szesnaście minut i w tym długim doliczonym czasie dzieje się bardzo dużo. Po akcji Matusza Wojtko Kacper Sezonienko ma mnóstwo miejsca w polu karnym i bez problemów ponownie daje Lechii prowadzenie. Trzy minuty później, po rzucie rożnym, dosyć przypadkową, ale jednak asystę zalicza Bobczek, a Sezonienko ma już dublet w Gdańsku trzy do jednego dla miejscowych. Zanim jednak piłkarze zejdą do szatni, to mamy jeszcze faul Neugebauera na Lisecie i rzut karny. Z jedenastu metrów pewnie do bramki trafia Rafał Janicki. Po szalonej pierwszej połowie Lechia prowadzi z Górnikiem trzy do dwóch. Po przerwie gra już jednak tylko zespół trenera Johna Carvera. W sześćdziesiątej minucie Aleksander Cyrkowicz przechwytuje piłkę i notuje w tej akcji asystę, a gola na cztery dwa strzela Tomasz Bobczek, bohater tego meczu. Dwie bramki i asysta Bobczka, kolejny genialny występ w jego wykonaniu. Słowak umacnia się na czele klasyfikacji najlepszych strzelców Ekstraklasy. Wynik w siedemdziesiątej pierwszej minucie ustala Bogdan Wiunik. Lechia Gdańsk rozbija Górnika Zabrze pięć do dwóch i Lechia wydostaje się ze strefy spadkowej. Z Gdańska przenosimy się do Gdyni, tu Arka podejmuje Motor Lublin. Obie drużyny zainteresowane oddaleniem się od strefy spadkowej, ale w Trójmieście zdecydowanie lepiej od samego początku prezentują się gospodarze. Arka marnuje kolejne sytuacje podbramkowe.
Strzela nawet gola, ale nieuznanego. Domaga się rzutu karnego po zagraniu piłki ręką przez Karola Czubaka, ale jedenastki nie ma. Do przerwy zero do zera. I żeby nie było, Motor za sprawą Karola Czubaka też może strzelić gola w tym meczu, ale jednak to gospodarze przeważają i w końcu w osiemdziesiątej drugiej minucie Luis Perea strzela upragnionego gola dla Arki. Też były tu wątpliwości, czy Espiał nie był na spalonym, ale ostatecznie ta bramka zostaje uznana i Arka Gdynia skromnie, ale zasłużenie wygrywa z Motorem Lublin jeden do zera. Cały czas pozostajemy niedaleko Morza Bałtyckiego, ale trochę oddalamy się od wybrzeża. Wędrujemy do Szczecina, gdzie Pogoń mierzy się z genialnie grającym pod wodzą Gonzalo Feio Radomiakiem Radom. Ale genialna to jest też przede wszystkim końcówka pierwszej połowy w wykonaniu portowców. W trzydziestej siódmej minucie gospodarze obejmują prowadzenie za sprawą Sama Greenwooda. To drugi gol Anglika w P K O Bank Polskiej Ekstraklasie. A trzy minuty później Paul Mukairu na raty, bo najpierw w słupek, ale później do siatki trafia i podwyższa na dwa do zera. Jednak po przerwie Elwesz Balde zaskakuje wszystkich z Valentinem Cojocaru na czele i takim oto centrostrzałem strzela gola kontaktowego. Pogoń, która ma w tym meczu przewagę, marnuje kolejne sytuacje podbramkowe, na przykład takie jak ta Benjamina Mendiego. No a jak wiadomo, niewykorzystane sytuacje się mszczą i akurat portowcy w tym sezonie znają to przysłowie doskonale, no i oczywiście się zemściły. W siedemdziesiątej szóstej minucie Abdul Tapsoba doprowadza do wyrównania. Jest dwa do dwóch i takim rezultatem kończy się to spotkanie. Wynik, patrząc na przebieg meczu, znacznie bardziej powinien ucieszyć piłkarzy Radomiaka Radom. Jeszcze gorzej niż Pogoń Szczecin tej jesieni spisuje się Legia Warszawa, która nie wygrała od siedmiu spotkań i tę fatalną passę chce przełamać w Gliwicach w meczu z Piastem. W pierwszej połowie w rolach głównych bramkarzy, szczególnie Franciszek Plach, ma dużo pracy, ale nie daje się zaskoczyć. Kasper Tobiasz również z czystym kontem. A to już osiemdziesiąta czwarta minuta. Wciąż zero do zera. Kacper Chodyna wychodzi sam na sam. Chodyna nie ma gola, marnuje doskonałą okazję. Broni Franciszek Plach. No to biegniemy w drugą stronę. Nie minęło sześćdziesiąt sekund od zmarnowanej okazji Legii, a na prowadzenie wychodzi Piast Gliwice. To Michał Chrapek, który pojawił się na murawie chwilę wcześniej. Trafia do bramki. Legia zmarnowała mnóstwo sytuacji podbramkowych, ale to Piast prowadzi. A w samej końcówce mamy jeszcze rzut karny dla gospodarzy. W doliczonym czasie gry jedenastkę pewnie na gola zamienia Jorge Felix. Piast Gliwice wygrywa z Legią Warszawa dwa zero. I tak, tak, to niesamowite, ale Legia spada do strefy spadkowej.
W Lubinie niepokonane u siebie jako jedyne w lidze Zagłębie mierzy się z Widzewem Łódź. Tuż przed końcem pierwszej połowy Sebastian Bergier strzela swojego dziewiątego gola w sezonie. Goście na prowadzeniu. Takim wynikiem kończy się pierwsza połowa i generalnie Widzew w tym meczu ma przewagę. W drugiej połowie obija słupek i poprzeczkę bramki Miedziowych, ale drugiego gola wbić nie potrafi. To już jednak osiemdziesiąta szósta minuta, no i wreszcie jakaś akcja Zagłębia, piłka w pole karne, Leonardo Rocha, ależ cudowna główka na cztery minuty przed końcem. Miedziowi doprowadzają do wyrównania, ósmy gol napastnika Zagłębia w tym sezonie. No i ogromna radość w Lubinie, bo wszystko wskazuje na to, że Zagłębie znowu nie przegra przed własną publicznością. Ale to jeszcze nie koniec emocji, bo to już ostatnia akcja meczu, dziewięćdziesiąta piąta minuta. Sama końcówka doliczonego czasu gry i Jesus Diaz, co tu się wydarzyło? Zagłębie Lubin po szalonej końcówce wygrywa mecz z Widzewem dwa do jednego. Przegrywali przez osiemdziesiąt sześć minut do osiemdziesiątej szóstej minuty zero do jednego, a ostatecznie wygrywają dwa jeden. Ależ radość w Lubinie, ależ zakończenie tego meczu. Widzew bez punktów, a Zagłębie wygrywa dwa jeden. Jesienią w Białymstoku sensacyjnie piłkarze Bruk-Bet Termaliki Nieciecza wygrali z Jagiellonią aż cztery do zera. Czas na rewanż. Jesteśmy w Niecieczy, Jaga ma przewagę, ale to Termalica strzela gola, a właściwie to bramka samobójcza Dawida Drachala. Gospodarze nie oddali żadnego celnego strzału, ale prowadzą. Goście jednak odpowiadają, dośrodkowanie Bartłomieja Wdowika z rzutu rożnego i gol Bernardo Vitala. Do przerwy jeden jeden. To już fragmenty drugiej połowy, ładna akcja gospodarzy, Kurzawa, Bobok i ten, który tę akcję zaczął, także ją wykańcza. Kamil Zapolnik zapewnia trzy punkty Bruk-Bet Termalice. No, przy pomocy Norberta Wojtuszka, dodajmy, od którego odbija się piłka. Niesamowite, ekipa z Niecieczy po raz drugi wygrywa z Jagą, a Zapolnik, pochodzący przecież z Białegostoku, w tym sezonie strzela gole tylko w meczach z Jagiellonią. Bruk-Bet Termalica wygrywa z Jagiellonią Białystok dwa do jednego, mimo tego zwycięstwa wciąż jest w strefie spadkowej. Jaga nie skorzystała z okazji zostania liderem tabeli. Hit osiemnastej kolejki to mecz przyjaźni. Cracovia podejmuje Lecha Poznań. Po pierwszym kwadransie i po faulu Dominika Piły na Mateuszu Skrzypczaku rzut karny dla Kolejorza. Z jedenastu metrów nie myli się Mikael Ishak. To dziesiąty gol szwedzkiego napastnika. Lech prowadzi w Krakowie jeden do zera. Ale traci Pablo Rodrigueza, który w sto osiemdziesiąt sekund dostaje dwie żółte kartki, a więc w konsekwencji czerwoną. Od czterdziestej minuty mistrz Polski musi grać w dziesiątkę, a Pasy chcą to wykorzystać. Mikkel Maigaard pakuje piłkę do siatki z najbliższej odległości do przerwy jeden jeden.
Po przerwie gospodarze mają przewagę i wreszcie w siedemdziesiątej dziewiątej minucie Mateusz Praszelik, co za piękny strzał! Cudowny gol, dwa do jednego, Cracovia prowadzi. Popatrzmy raz jeszcze i raz jeszcze. Ale mijają zaledwie dwie minuty i osłabiony Lech odpowiada, czyni to Ali Golizadeh, także w spektakularnym stylu. To pierwszy gol Irańczyka w tym sezonie, jakże piękny. dwa do dwóch i takim rezultatem kończy się to spotkanie. Po naprawdę dobrym, ciekawym meczu w Krakowie podział punktów. I jesteśmy już w Częstochowie. Raków staje naprzeciw G K S-u Katowice do przerwy bez goli i bez celnych strzałów. Pokażmy tylko zmarnowaną koncertowo przez Adama Zrelaka kontrę trzech na jednego. W drugiej połowie Lamine Diaby-Fadiga dorzuca piłkę na głowę Jonathana Brunesa i Raków obejmuje prowadzenie, którego nie odda już do końca. To dziewiąte trafienie Brunesa w tym sezonie. Mamy jeszcze dwie poprzeczki, sprawiedliwie po jednej na jedną i na drugą bramkę. Rezultat jednak bez zmian. Raków Częstochowa wskakuje na trzecie miejsce w tabeli po pokonaniu G K S-u Katowice jeden do zera. Osiemnastą kolejkę kończymy w Kielcach. Starcie drużyn, które jesienią zaskoczyły na plus. Dziewiąta Korona podejmuje wicelidera Wisłę Płock. Wisła może zostać nawet liderem P K O Bank Polskiej Ekstraklasy. Potrzebuje przynajmniej punktu, ale początek dla gospodarzy. Rafał Leszczyński ratuje ekipę z Płocka. Strzelał Tamar Svetlin. I jesteśmy już po drugiej stronie boiska. Pacheco do Dominika Kuna. Kun w pole karne. Łukasz Sekulski z ósmym golem w tym sezonie. Wisła Płock obejmuje w Kielcach prowadzenie. A na naszych ekranach najlepsi strzelcy Ekstraklasy. Sekulski z ośmioma golami. Liderem jest oczywiście Tomasz Bobczek. Słowak ma trzynaście goli. My wracamy do tego, co dzieje się w Kielcach. Tutaj Nikodem Niski obija poprzeczkę. Niewiele zabrakło. Do przerwy goście na prowadzeniu jeden do zera. Po przerwie akcje z jednej i z drugiej strony i gol Wiktora Nowaka, ale drugiej bramki dla przyjezdnych nie ma. Był minimalny spalony. To już osiemdziesiąta czwarta minuta, Nono w polu karnym, Nono strzela, Konstantino Sotiriu uderza piłkę głową po drodze, zmienia trochę tor lotu futbolówki, jest jeden do jednego. Leszczyński tym razem bezradny i podział punktów w Kielcach. Korona remisuje z Wisłą jeden jeden, a to oznacza, że Wisła Płock zostaje liderem P K O Bank Polskiej Ekstraklasy. Wisła ma tyle samo punktów, co Górnik Zabrze, który spada na drugie miejsce, na trzecim miejscu Raków Częstochowa, na czwartej pozycji Jagiellonia Białystok, na piątej Cracovia. Jest bardzo, bardzo ciasno w tabeli P K O Bank Polskiej Ekstraklasy. Na miejscach spadkowych Legia Warszawa Bruk-Bet Termalica Nieciecza i Piast Gliwice. Za nami ostatnia kolejka w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, ale w najbliższą niedzielę, czternastego grudnia, rozegramy jeszcze trzy zaległe mecze. Raków zmierzy się z Zagłębiem, Motor z Jagiellonią, a Legia z Piastem. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.